Ozdoba dziesiątej aukcji Salonu Numizmatycznego Mateusza Wójcickiego, aukcji, która odbędzie się w hotelu Monopol pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Proszę Państwa, chyba jeden z najbardziej pożądanych, najbardziej spektakularnych polskich medali w dzisiejszych czasach, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, z dość mocnym kontekstem politycznym, bo proszę Państwa, mamy tutaj medal, tak zwany medal smoleński, medal, gdzie widzimy króla Władysława czwartego Wazę, a przed nim klękających Moskali. Jest to medal, który upamiętnia, yy, oblężenie Smoleńska, po którym doszło do podpisania pokoju w Sztumskiej Wsi. To jest, proszę Państwa, medal historyczny, medal o ogromnej wartości patriotycznej. Medal, który każda osoba, która zbiera polskie numizmaty, chciałaby mieć w swojej kolekcji. Pozycja absolutnie topowa, to jest zwany święty graal polskiego medalierstwa. Ten kontekst historyczny jest tutaj naprawdę bardzo istotny. Powoduje on, że wiele osób pyta, chciałoby taki medal mieć w swoim zbiorze. Proszę Państwa, jest to też medal niesamowicie spektakularny, efektowny. To jest, proszę Państwa, medal o średnicy ośmiu centymetrów. Waga, jeżeli dobrze pamiętam, sto trzydzieści gram. Zaraz to jeszcze spojrzę do opisu aukcyjnego, żeby Państwo... Tak, sto trzydzieści osiem przecinek trzy grama. Także naprawdę słusznych rozmiarów e, srebro. Co tu Państwo, co tu Państwo można jeszcze więcej powiedzieć? No, ta pozycja zachwyc-, zachwyca każdą osobę, nawet osobę, która nie zajmuje się numizmatyką, bo jest to, proszę Państwa, istne. E, to jest, można powiedzieć, dzieło, arcydzieło Sebastiana Dadlera. To jest pozycja, którą myślę, że zainteresują się nie tylko numizmatycy, bo posiadanie tak spektakularnego medalu o, w takim kontekście historycznym to jest coś, co każdy by chciał mieć po prostu w swojej gablocie, w swoim zbiorze, zbiorze wszelkiego rodzaju, od numizmatów po patriotyki. Jest to też, proszę Państwa, kawał polskiej historii, także a już na sam kunszt wykonania to widzicie Państwo na ekranach, z jak znakomitym medalem mamy tutaj do czynienia. Coś niesamowitego. Oczywiście, proszę Państwa, stan zachowania znakomity, pełne medalowe lustro. Proszę spojrzeć w tej chwili. Zatrzymałem to lustro na chwilę, żebyście Państwo mogli zobaczyć. Wyśmienita sztuka. Oczywiście typowa dla medali pojedyncze uderzenia, e, drobne zarysowania tła, ale naprawdę medal jest zachowany znakomicie. Coś, proszę Państwa, niesamowitego. To w katalogu Hutten-Czapskiego oceniony jest on na wskaźnik rzadkości R pięć, ale myślę, że jeżeli Państwo sprawdzicie historię notowań aukcyjnych, to śmiało można stwierdzić, że ten wskaźnik jest według nas zaniżony. Jest to naprawdę pozycja najwyższej klasy w tym stanie zachowania. Myślę, że to będzie ogromne poruszenie wśród osób, które poszukują wybitnych medali, a już tym bardziej medali wykonanych przez Sebastiana Dadlera. Proszę Państwa, medal ten, zasięgnę jeszcze podglądu do opisu aukcyjnego. Medal ten, proszę Państwa, wystartuje na naszej aukcji w sesji premium i rozpoczynamy licytację. Przyznam szczerze, że nie pamiętam z głowy, już sprawdzam, od siedemdziesięciu tysięcy złotych, aczkolwiek ja myślę, że tutaj kwota sześciocyfrowa jest, raczej się nam szybko zamelduje. Medal, proszę Państwa, podobnej klasy, w podobnym stanie. Myślę, że to było dobrych osiem dziesięć lat temu. Sprzedał się na aukcji Koenkera za kwoty rzędu stu kilkudziesięciu tysięcy złotych na przeliczeniu na polskie złote. To był też medal pięknie zachowany. Ta pozycja to bez dwóch zdań, proszę Państwa, ozdoba naszej dziesiątej aukcji wraz z tysiączką kościuszkowską. Jest to pozycja, o którą, na której licytację wszyscy będą czekać, rozemocjonowani, bo sami jesteśmy ciekawi też, jaki będzie finalny poziom cenowy za najbardziej poszukiwany polski medal, tak zwany Smoleńsk, z pięknym przedstawieniem Władysława czwartego Wazy na koniu. Także czekamy, zostało jeszcze ponad miesiąc czasu do naszej, na naszej dziesiątej aukcji, ale sam jestem naprawdę, proszę Państwa, podekscytowany, gdy oglądam ten medal. Coś przepięknego. Także mógłbym tak jeszcze opowiadać przez wiele minut o różnych detalach, ale zachęcam Państwa do przeczytania opisu aukcyjnego. W naszym katalogu drukowanym poświęciliśmy dwie strony na ten medal, ale naprawdę można by poświęcić jeszcze kilka więcej. Pozycja naprawdę wyjątkowa. Polecamy Państwa uwadze. Wyjątkowy medal, tak zwany Smoleńsk w stanie menniczym.